Trumna mojego męża była z dębu, dokładnie takiego, jaki sobie wymarzył. Ciężka, solidna, lśniąca od lakieru pod bladym światłem kaplicy. Stałam obok, odrętwiała, czując na sobie dziesiątki współczujących spojrzeń, ale nie widząc żadnej twarzy. W uszach huczał mi tylko szum własnej krwi. Tomasz, mój mąż od dziesięciu lat, odszedł nagle. Zawał serca w wieku trzydziestu ośmiu lat, jak absurdalny, okrutny żart losu. Chciałam tylko, żeby to wszystko się skończyło. Żeby ostatni gość wyszedł, żeby ostatnia lilia zwiędła, a ja mogłabym wrócić do naszego pustego domu i wreszcie zacząć krzyczeć. Ale wtedy, w tej gęstej od żalu ciszy, usłyszałam szept. Dwie starsze kobiety, pewnie dalekie krewne, siedziały tuż za mną. Ich słowa, ciche jak szelest suchego liścia, wbiły mi się w serce niczym szklany odłamek. Biedna Magda, nie ma pojęcia, że dzieliła go z Agnieszką przez ostatnie trzy lata. Świat na moment zamarł. Zanim przejdziemy dalej, sprawdź, czy subskrybujesz nasz kanał, to bardzo nam pomaga w tworzeniu kolejnych historii takich jak ta. A teraz kontynuujmy. Nazywam się Magdalena i do tamtej chwili miałam trzydzieści cztery lata i życie, które wydawało mi się niemal idealne. Nie, nie było idealne w ten filmowy, cukierkowy sposób. Było prawdziwe. Byłam tłumaczką literatury pięknej. Pracowałam w domu, w naszej małej przystani na obrzeżach Krakowa. Kochałam ciszę, zapach starych książek i poranną kawę pitją na tarasie z widokiem na ogród, który pielęgnowaliśmy z Tomkiem. Tomasz był wykładowcą akademickim, specjalistą od filozofii współczesnej. Był błyskotliwy, charyzmatyczny, uwielbiany przez studentów i szanowany przez kolegów. Poznaliśmy się, gdy miałam dwadzieścia cztery lata, na spotkaniu autorskim pisarza, którego oboje podziwialiśmy. On podszedł do mnie w przerwie, zapytał o moje wrażenia, a ja utonęłam w jego inteligentnych, ciepłych oczach. Rozmawialiśmy do późnej nocy i od tamtej pory byliśmy nierozłączni. Nasz związek był zbudowany na długich rozmowach, wspólnym śmiechu i wzajemnym szacunku do naszych pasji. Ja rozumiałam jego potrzebę publicznych wystąpień, konferencji i bycia w centrum uwagi. On cenił moją potrzebę samotności, skupienia, mojego świata zamkniętego w słowach i zdaniach, które przekładałam z jednego języka na drugi. Nasz dom był tego odzwierciedleniem, jego gabinet pełen był notatek, książek filozoficznych i głośnej muzyki klasycznej. A moja pracownia na poddaszu była cichym sanktuarium z widokiem na korony drzew. Mieliśmy swoje rytuały, niedzielne śniadania, które trwały do południa, Wieczorne seanse starych, czarno-białych filmów. Spontaniczne wyjazdy w Bieszczady, kiedy tylko czuliśmy, że miasto nas przytłacza. Budowaliśmy przyszłość. Rozmawialiśmy o dzieciach, choć odkładaliśmy te decyzje, tłumacząc sobie, że mamy jeszcze czas. Chcieliśmy najpierw nacieszyć się sobą, podróżować, ustabilizować nasze kariery. Patrząc wstecz, widzę, że to ja byłam tą, która czekała. On zawsze miał jakiś nowy projekt, nową konferencję, książkę do napisania. Wierzyłam mu. Wierzyłam w jego ambicje, w jego potrzebę rozwoju. Przez ostatnie trzy lata stał się bardziej nieobecny. Tłumaczyłam to stresem, presją związaną z habilitacją. Bywał zmęczony, rozdrażniony, często zostawał do późna na uczelni. Czasem, gdy wracał, pachniał obcymi perfumami, ale zbywał to, mówiąc, że spotykał się ze znajomymi, że był w zatłoczonym miejscu. A ja, zakochana i ufna, przyjmowałam te wyjaśnienia. Ignorowałam cichy głosik intuicji, który szeptał mi, że coś jest nie tak. Wolałam wierzyć w zmęczenie materiału, w kryzys, który przejdzie, jak tylko obroni pracę. Przecież kochaliśmy się. Przecież mieliśmy wspólne plany. Jeszcze tydzień przed jego śmiercią siedzieliśmy na tarasie, planując wakacje w Toskanii. Pokazywał mi zdjęcia winnic, opowiadał o smakach wina, które tam spróbujemy. Jego oczy błyszczały z ekscytacji, a ja czułam, że wraca do mnie ten sam Tomek, w którym zakochałam się dziesięć lat temu. Cały ten obraz, cała ta dekada mojego życia rozpadła się w proch w jednej sekundzie, w jednej chwili, gdy usłyszałam to zdanie szeptane za moimi plecami w kaplicy pogrzebowej. Agnieszka. To imię uderzyło mnie z siłą fizycznego ciosu. Nagle wszystkie te fragmenty układanki, które ignorowałam, wskoczyły na swoje miejsce. Rozdział pierwszy. Agnieszka. To imię krążyło w mojej głowie, odbijając się od jej ścianek, jak oszalała mucha. Nagle przypomniałam sobie to imię. Tomasz wspominał o niej kilka razy. Młoda, zdolna doktorantka, która pomagała mu w badaniach. Niesamowicie bystra dziewczyna, Magda. Zobaczysz, jeszcze o niej usłyszymy. Mówił z entuzjazmem, który brałam za mentorski podziw. Teraz ten podziw nabrał zupełnie innego, obrzydliwego smaku. Rozejrzałam się po twarzach zgromadzonych w kaplicy. Szukałam jej. Mój wzrok błądził po zapłakanych kobietach, po smutnych mężczyznach, aż w końcu zatrzymał się na młodej dziewczynie siedzącej w trzecim rzędzie po przeciwnej stronie. Była drobna, miała wielkie, przestraszone oczy i jasne włosy spięte w niedbały kok. Płakała, ale nie tak, jak płacze się po stracie szanowanego profesora czy kolegi. Płakała tak jak ja, cicho, spazmatycznie, z twarzą ukrytą w dłoniach, jakby rozpadał się jej cały świat. To musiała być ona. Nagle poczułam falę lodowatego spokoju. Odrętwienie minęło, zastąpione przez krystaliczną, przerażającą jasność. Każdy szczegół z ostatnich trzech lat stanął mi przed oczami w nowym, ostrym świetle. Te nagłe wyjazdy na sympozja, z których wracał dziwnie odprężony. Te telefony, które odbierał, wychodząc do drugiego pokoju.
Ta nowa woda kolońska, którą zaczął używać, a która tak bardzo nie pasowała do jego dawnego stylu. Wszystko to, co tłumaczyłam sobie stresem i pracą, było kłamstwem. Żyłam w kłamstwie. Nasz dom nie był naszą przystanią. Był scenografią. Nasze rozmowy nie były budowaniem wspólnej przyszłości. Były grą, a ja byłam główną aktorką, która nie znała scenariusza. Patrzyłam na dębową trumnę i po raz pierwszy od jego śmierci nie czułam żalu. Czułam gniew, potworny, wszechogarniający gniew, który palił mnie od środka. Gniew na niego za to, że mnie oszukał w tak perfidny sposób. Gniew na siebie za to, że byłam tak ślepa. I dziwną, pokręconą litość dla tej dziewczyny po drugiej stronie, która teraz pewnie czuła się tak samo zagubiona i zdradzona jak ja. On nie tylko mnie okłamał, okłamał nas obie. Stworzył dwa równoległe światy, a teraz, po jego śmierci, te światy zderzyły się z hukiem w tej małej, dusznej kaplicy. Rozdział drugi. Rozpoczęły się mowy pożegnalne. Pierwszy wstał jego najlepszy przyjaciel, Krzysztof. Głos mu się łamał, gdy opowiadał o ich wspólnych studenckich wygłupach, o lojalności Tomka, o jego niezachwianym poczuciu sprawiedliwości. Był dla mnie jak brat, mówił, ocierając łzy. Zawsze mogłem na niego liczyć. Był człowiekiem o złotym sercu, oddanym przyjacielem i wspaniałym mężem dla swojej ukochanej Magdy. Przy tych słowach spojrzał na mnie z głębokim współczuciem. Poczułam mdłość. Każde słowo było jak gwóźdź wbijany w moje otwarte rany. Złote serce? Oddany mąż? Ta farsa była nie do zniesienia. Słuchałam tej laurki i widziałam tylko jego kłamstwa. Lojalność, sprawiedliwość? Te słowa straciły jakiekolwiek znaczenie. Potem podeszła jego matka, starsza, elegancka pani, która zawsze traktowała mnie z pewnym dystansem. Mówiła o nim jako o idealnym synu. Opowiadała o jego dzieciństwie, o tym, jak zawsze był ambitny i dążył do celu. Wychowałam go na dobrego, uczciwego człowieka, powiedziała z dumą, a jej wzrok spoczął na mnie. I znalazł wspaniałą kobietę, Magdę, która stworzyła mu dom, jakiego zawsze pragnął. Ich miłość była dla mnie wzorem. Wzorem. To słowo niemal wyrwało mnie z ławki. Wzorem czego? Mistrzowskiego oszustwa? Patrzyłam na tę kobietę, która opłakiwała wyidealizowany obraz swojego syna i wiedziałam, że ona też jest ofiarą jego gry. Wszyscy byliśmy. Całe to zgromadzenie opłakiwało postać, która istniała tylko w ich wyobraźni. Prawdziwy Tomasz był człowiekiem, który prowadził podwójne życie, raniąc dwie kobiety, które go kochały. I nikt oprócz mnie i tej zapłakanej dziewczyny w trzecim rzędzie nie miał o tym pojęcia. W mojej głowie zaczęły przewijać się wspomnienia.
Pamiętam wieczór jakieś pół roku temu. Czekałam na niego z kolacją. Spóźniał się. Dzwoniłam. Nie odbierał. Wrócił po północy, pachnąc deszczem i tymi obcymi perfumami. Powiedział, że zasiedział się na uczelni. Pomagał Agnieszce z trudnym rozdziałem jej doktoratu, a potem złapała ich ulewa i musieli ją przeczekać. Był tak przekonujący, tak czuły, kiedy mnie przepraszał. Pocałował mnie w czoło i powiedział: wiesz, że jesteś jedyna, prawda? A ja uwierzyłam. Jak mogłam być tak głupia? Jak mogłam tak bardzo chcieć wierzyć w tę iluzję? Rozdział trzeci. Każde kolejne słowo chwalące jego prawość, jego miłość, jego wierność było jak kropla benzyny na tlący się we mnie ogień. Słuchałam rektora uczelni, który mówił o nim jako o filarze moralnym wydziału. Słuchałam jego kuzynki, która ze łzami w oczach wspominała, jak piękną parę tworzyliśmy. A ja siedziałam tam, w pierwszym rzędzie, odgrywając rolę zrozpaczonej wdowy, podczas gdy w środku wszystko we mnie krzyczało. W pewnym momencie poczułam, że dłużej tego nie zniosę. Miałam dwa wyjścia. Mogłam siedzieć cicho, pozwolić, by ta farsa dobiegła końca, pochować go razem z jego kłamstwami i spędzić resztę życia, próbując poskładać się w samotności. Mogłam pozwolić, by jego ostatnim wspomnieniem była ta piękna, fałszywa laurka. Albo mogłam wstać, mogłam zabrać głos. Mogłam zburzyć ten pomnik, który mu budowali. Ta myśl była przerażająca. Wstać i powiedzieć prawdę na pogrzebie własnego męża? To wbrew wszelkim konwenansom. To skandal. To okrucieństwo wobec jego matki, wobec jego przyjaciół. Ale co z okrucieństwem wobec mnie? Co z okrucieństwem wobec tej dziewczyny, Agnieszki, która siedziała tam samotna w swoim bólu, pewnie przekonana, że była tylko nic nieznaczącą pomyłką. Spojrzałam na trumnę. Już nie widziałam w niej mojego męża. Widziałam symbol dekady kłamstw. Widziałam zamkniętą historię, której nikt nie opowiedział do końca. I poczułam, że nie mogę pozwolić, by ta historia została tak pogrzebana. To nie była już kwestia zemsty. To była kwestia prawdy. Mojej prawdy. Naszej prawdy. Mojej i Agnieszki. Czułam, że jestem jej to winna. I jestem to winna sobie. Jestem to winna tym dziesięciu latom mojego życia, które oddałam człowiekowi żyjącemu w kłamstwie. W moim sercu zapadła decyzja. Zimna, twarda i nieodwołalna. Krew zaczęła szybciej krążyć w moich żyłach. Strach mieszał się z dziwnym poczuciem siły, jakiego nie czułam nigdy wcześniej. Koniec z byciem cichą, wyrozumiałą Magdą. Koniec z byciem ofiarą. Czas odzyskać swój głos. Rozdział czwarty. Kiedy ostatni mówca skończył, a ksiądz przygotowywał się do końcowej modlitwy, wstałam. Czułam na sobie wszystkie spojrzenia. W kaplicy zapadła cisza pełna wyczekiwania. Wszyscy myśleli, że zrozpaczona wdowa chce powiedzieć kilka słów o swoim ukochanym mężu. Moje nogi były jak z waty, ale szłam, krok za krokiem w stronę małej mównicy obok trumny. Każdy krok był jak wieczność. Mijałam twarze znajomych, rodziny, Widziałam w ich oczach współczucie, litość. Nikt nie spodziewał się tego, co miało nastąpić. Stanęłam przy mównicy. Położyłam drżące dłonie na jej krawędziach, żeby się ustabilizować. Spojrzałam na zgromadzonych. Mój wzrok na chwilę spotkał się ze wzrokiem Agnieszki. W jej oczach zobaczyłam strach i zdumienie. Potem przeniosłam spojrzenie na matkę Tomka. Uśmiechała się do mnie blado, z zachętą. Zacisnęłam zęby. Wzięłam głęboki oddech, czując w płucach zapach lilii i wosku. Czułam się jak aktorka wychodząca na scenę, by wygłosić najważniejszy monolog swojego życia. Ale to nie był teatr. To była moja rzeczywistość, moja chwila prawdy. Puls walił mi w skroniach tak głośno, że bałam się, że inni go usłyszą. Ale kiedy otworzyłam usta, mój głos był zaskakująco spokojny i mocny. Nie było w nim histerii. Była tylko stal. Rozdział piąty. Dziękuję wam wszystkim, że tu dziś jesteście, zaczęłam, a mój głos niósł się po cichej kaplicy. Dziękuję za wszystkie ciepłe słowa, które padły na temat mojego męża Tomasza. Słuchając was, słyszałam opowieść o człowieku niemal idealnym, o wspaniałym przyjacielu, oddanym synu, szanowanym naukowcu i wiernym mężu. Zrobiłam pauzę. Cisza stała się gęstsza, niemal namacalna. Tomasz rzeczywiście był wieloma z tych rzeczy. Był błyskotliwy, czarujący i potrafił kochać. Wiem o tym, bo przez dziesięć lat byłam obiektem tej miłości. Spojrzałam na trumnę. Ale dzisiaj, stojąc tutaj, muszę oddać sprawiedliwość nie tylko pamięci o nim, ale także prawdzie. A prawda jest taka, że obraz, który tu malujecie, jest niekompletny. W sali dało się słyszeć ciche poruszenie. Matka Tomka zmarszczyła brwi w niezrozumieniu. Mój mąż był człowiekiem, który potrafił prowadzić dwa życia jednocześnie, kontynuowałam, a każde słowo dodawało mi siły. Był człowiekiem, który potrafił budować dom ze mną, planować naszą wspólną przyszłość, a jednocześnie budować drugi, sekretny świat z inną kobietą. W tym momencie wszystkie głowy odwróciły się w moją stronę. Szok malował się na każdej twarzy. Słyszałam dziś wiele o jego prawości, ale nikt nie wspomniał o tym, jak przez ostatnie trzy lata dzielił swoje serce, swój czas i swoje życie. Jak okłamywał mnie każdego dnia, patrząc mi prosto w oczy. Mój wzrok odnalazł Agnieszkę. Dziewczyna zbladła jak papier, a z jej oczu płynęły teraz strumienie łez. Nie patrzyła już na mnie ze strachem, ale z jakimś rodzajem bolesnego rozpoznania. I nie mówię tego z nienawiści czy chęci zemsty, powiedziałam, a mój głos lekko się załamał, ale zaraz odzyskał siłę. Mówię to, bo w tej sali jest jeszcze jedna kobieta, której serce zostało dziś złamane. Kobieta, która, tak jak ja, kochała człowieka, który nie potrafił być do końca szczery z żadną z nas. Spojrzałam prosto na nią. Agnieszko, nie jesteś sama w tym bólu.
I nie jesteś winna. Oboje byliśmy ofiarami człowieka, który kochał być kochany bardziej, niż sam potrafił kochać. W kaplicy zapadła absolutna grobowa cisza. Słychać było tylko stłumiony szloch matki Tomka. Odwróciłam się od mównicy, nie patrząc na nikogo. Podeszłam do trumny, położyłam na niej dłoń i powiedziałam cicho tylko do siebie: żegnaj, Tomku, teraz jesteś wolny od swoich kłamstw, a ja od ciebie. Potem odwróciłam się i ruszyłam w stronę wyjścia. Nikt nie śmiał mnie zatrzymać. Przeszłam przez całą kaplicę z podniesioną głową, czując na plecach setki zszokowanych spojrzeń. Rozdział szósty. Gdy tylko drzwi kaplicy zamknęły się za mną, poczułam, jak cała siła opuszcza moje ciało. Oparłam się o zimny, kamienny mur i wzięłam pierwszy oddech prawdziwie świeżego powietrza. Było rześkie i pachniało nadchodzącym deszczem. Nie płakałam. Czułam tylko ogromną, bezbrzeżną pustkę. Ale była to inna pustka niż ta, z którą weszłam do kaplicy. Tamta była wypełniona żalem i odrętwieniem. Ta nowa była czysta, była przestrzenią, początkiem czegoś nieznanego. Nie czekałam na koniec ceremonii. Wsiadłam do samochodu i pojechałam do domu, do naszego domu. Kiedy przekroczyłam próg, uderzyła mnie cisza. Ale i ta cisza była inna. Już nie była to cisza pełna oczekiwania na jego powrót. To była moja cisza. Należała tylko do mnie. Chodziłam po pokojach, dotykając przedmiotów. Jego książki na półkach, jego ulubiony fotel, jego kubek do kawy stojący przy ekspresie. Nic z tego nie bolało tak, jak powinno. Patrzyłam na te rzeczy jak na muzealne eksponaty z życia, które już nie było moje. Usiadłam w jego gabinecie, w jego fotelu. Rozejrzałam się po tym królestwie, w którym, jak sądziłam, rodziły się wielkie myśli. Teraz widziałam je inaczej. Widziałam je jako scenografię do zdrady. Miejsce, z którego dzwonił do niej, kiedy ja spałam w pokoju obok. Tego wieczoru nie zadzwonił żaden telefon ze słowami kondolencji. Nikt nie śmiał. Wyobrażałam sobie szok, niedowierzanie, a potem pewnie gniew jego rodziny i przyjaciół. Ale nie obchodziło mnie to. Po raz pierwszy od dziesięciu lat nie przejmowałam się tym, co pomyślą inni. Zrobiłam coś, czego nie robiłam od miesięcy. Poszłam do mojej pracowni na poddaszu, otworzyłam okno na oścież i wpuściłam do środka wieczorne powietrze. Usiadłam przy biurku, otworzyłam laptopa i spojrzałam na stronę powieści, którą tłumaczyłam. Zdanie, na którym skończyłam, brzmiało: a kiedy prawda wyszła na jaw, poczuła nie ból, lecz wyzwolenie. Uśmiechnęłam się przez łzy, które w końcu zaczęły płynąć. To nie były łzy żalu, to były łzy oczyszczenia. Rozdział siódmy. Minęło pół roku. Sprzedałam dom.
Nie mogłam w nim dłużej mieszkać. Każdy kąt przypominał mi o kłamstwie, na którym zbudowane było moje życie. Kupiłam małe mieszkanie w centrum miasta z widokiem na dachy kamienic. Wypełniłam je swoimi książkami, swoją muzyką i ciszą, którą pokochałam na nowo. Nie słyszałam o Agnieszce. Mam nadzieję, że ułożyła sobie życie, że znalazła spokój. Czasem o niej myślę, nie z gniewem, ale z dziwnym poczuciem siostrzanej solidarności. Obie zostałyśmy oszukane. Obie musiałyśmy poskładać swoje światy na nowo. Skończyłam tłumaczyć tę powieść. Okazała się sukcesem. Dostałam propozycję pracy nad kolejną, od autora, którego zawsze podziwiałam. Moja praca stała się moją kotwicą, moją terapią. W słowach innych ludzi odnajdywałam kawałki siebie. Moje życie stało się prostsze, spokojniejsze. Czasem spotykam się z przyjaciółmi, chodzę do kina, podróżuję sama. Uczę się siebie na nowo. Uczę się, kim jest Magda bez Tomka. Odkrywam, że jest silniejsza niż kiedykolwiek przypuszczała. Nie czuję już gniewu. Czasem, w ciche wieczory, czuję coś na kształt smutku za tym, co mogło być, gdyby był uczciwy. Ale ten smutek nie jest paraliżujący. Jest jak stara blizna. Przypomina o ranie, ale już nie boli. Mój akt na pogrzebie był dla wielu skandalem. Straciłam kontakt z całą jego rodziną i większością naszych wspólnych znajomych. Ale zyskałam coś o wiele cenniejszego – siebie. Odzyskałam swoją godność i swoją historię. Nie jestem już tylko biedną Magdą, wdową po wspaniałym człowieku. Jestem kobietą, która przeżyła zdradę i odważyła się powiedzieć prawdę na głos. I ta prawda, choć bolesna, ostatecznie mnie wyzwoliła. Stojąc dziś przy oknie mojego nowego mieszkania i patrząc na tętniące życiem miasto, wiem jedno. Moje życie się nie skończyło. Ono dopiero się zaczęło. Jeśli ta historia poruszyła cię i dała do myślenia, zostaw proszę komentarz poniżej. Jak ty postąpiłabyś na miejscu Magdy? Twoja opinia jest dla nas bardzo ważna. Nie zapomnij też zasubskrybować naszego kanału i włączyć dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych opowieści, które mogą zmienić twoje spojrzenie na świat. Dziękuję, że jesteś z nami.